Czy ja mam coś brać?
Czy ja mam coś brać?
Lepiej nie, bo nie wiadomo nigdy nic, co się wydarzy.
Siebie.
Ja mam latarkę w, w rifcie.
Dwa modyfikatory udostępnieni.
Super.
Wet floor?
O!
Mokra podłoga? Ktoś się sikał?
Dzisiaj,
<laughs>
Ty.
dzisiaj gramy na, dzisiaj gramy na dwóch y, takich fajnych rzeczach, czyli wet floor, czyli jak się poruszacie, to będziecie się trochę ślizgać jak na lodzie, jak widzicie.
O!
O, bez kitu, nawet tu.
I druga rzecz to jest i druga rzecz to jest watch your step, czyli jest szansa na to, że będzie nam się pojawiała pułapka, taka jak w ostatnich dziesięciu pokojach, gdzieś na podłodze.
O nie. O
Możliwe, że
Ola.
nie.
też można odblokować potem na suficie, ale no.
Co tam?
Ola.
Dobra,
Więc
Co tam?
to lecimy.
będziemy się lekko ślizgać.
Sik będzie fajny na mokrej podłodze.
O mój Boże, Siko!
Niu.
Iu. O, coś tu leży.
Poczekajcie, bo ja mam latarę!
A pokaż się, pokaż jak się śmigacie.
Poczekajcie, bo ja mam
Pokaż jak
Pa!
latarę!
śmigasz.
Poczekajcie, bo ja mam latarę!
Uiu.
<laughs> Ale widać normalnie.
Uiu.
<laughs> Jest dobrze.
A teraz, teraz jak Krystian poleciał do przodu, to zobacz.
Ej, ale szybko. Wow!
Iu.
Mo, mo, mokre skiety mam może, dlatego tak. A nie, to buty.
Nie, poczekajcie, ja się w drzwiach nie mieszczę.
Poczekaj, Krystian, bo Sandra nie
Ej, śmiesznie.
Sorry, ja polerowałem podłogę, to dlatego jest.
nadąża.
A, jaka fajna
Uiu.
Mówiłam, że mam latarkę w rifcie.
ty, jak błyszczy. <laughs> Jest fajnie.
Podoba. Ej, poczekajcie, bo ja w drzwi nie trafiam.
O.
A, ale my biegniemy szybciej, czy biegniemy też szybciej, bo jest podłoga śliska?
Nie, nie, śliska jest podłoga.
O, to jest pytanie.
Szybciej się ślizgamy po prostu na niej.
Uiu.
Ślizguśna jest, no no.
A po, a po prawej stronie u góry widzę, że modyfikatory dodali, ile mamy aktywowanych.
No to będzie ciekawie na siku, ciekawie.
Tak, mamy dwa.
Tak, jak klikniesz tab, to możesz tam zobaczyć też.
O kurde.
O, o.
Znaczy,
O!
No patrz, no
Też fajnie.
w sumie z góry też będzie ciekawie.
ukradła mi klucz.
No, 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 no.
Ukradłam.
Subcia.
Złodziejka!
Dziękuję.
Czekajcie, bo stoję za blisko. Czekajcie, bo się ślizgam.
A, nie mam klucza.
Czekajcie.
<laughs>
Otworzyła.
Otworzyłam.
Czy było mi go... Uwaga, pułapka, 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 pułapka!
O, uwaga, uwaga!
Zapomniałam, że pułapki są.
A to jest na pewno pułapka?
Nie ma żadnych pułapków.
No wejdź.
O.
<gasps>
O, o.
Okej, okej.
Ola!
Tak?
Ola, bo jeszcze z nogą coś się stanie.
O, faktycznie, <laughs> nie
Otworzyłam.
Nie wchodź tak, nie wchodź.
pomyślałam.
No, nie wchodź tak, bo jeszcze noga będzie w tym.
A to jest, a to jest kilkuużytkowa?
<laughs> Nie wiem.
Nie, to tylko raz można użyć.
Krystian.
Raz.
Czyli, czyli jak użyję Maciek, to ty nie możesz?
Dobrze. No. Tak to
Ale
To spoko.
działa.
To Ola wdepnie we wszystkie.
udziabnęła mnie.
<laughs>
Ej, no nie mogę otwierać szuflad.
Druga pułapka!
Dziękuję, Sandra, dziękuję.
Niu.
No
My dosłownie
Ej, szczerze?
przestań.
prześlizgujemy się do setnych drzwi.
Ej, szczerze, te pułapki są tak bardzo słabo rozstawione, tak że nikt na nie nie nadepnie.
<laughs> No ale poczekaj, może czym dalej będzie, to są dopiero dziesiąte drzwi.
Właśnie, czym dalej w las.
A co, chciałbyś od razu w drzwiach?
A, że cięższe. Nie, także wiesz, my się ślizgamy po podłodze, a jest tak walnięte, że trzydzieści tysięcy jest pułapek na jednej stronie i że tylko milimetry dążą do tego, że możesz, wiesz, nie trafić w to.
Stój. Stój. O. Bateria.
E.
O Jezu.
Nie, co?
Słuchajcie, ja, ja mogłam rolki
Było mnie słychać?
Tak.
założyć.
Dobra.
Rolki czy wrotki?
Rolki?
Rolki, tylko rolki.
A na czym bezpieczniej?
No.
Zdecyduj się.
O, o!
O, o.
E,
O, o,
Migu, migu.
Ja
o, o!
macie szafę, macie szafę bliżej.
biorę tą! A,
E, tutaj.
Ja biorę Tom.
e, o.
Cześć, Sandra.
Krystian, nie, nie leć aż tak, bo stary zginiesz.
Cześć.
Leci!
Wchodzimy!
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Dobra.
Pu, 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 pu.
Ogólnie ciekawostka, bo poczytałem trochę o tych modyfikatorach.
Przeleciał.
To są na przykład takie rzeczy, że yy, Rush spawnuje się szybciej, albo że na przykład Rusha nie będzie słychać, że leci.
Co?
Dobra.
O Jezu.
O nie, uważajcie na
Albo na przykład, że...
Sorry, nie mogłem trafić.
O Jezu.
pułapki.
Albo, albo na przykład, że Screech może się zrespi, zrespić w każdym pokoju.
No, kto mi
Ej.
Maciek!
Wy, czy,
ukradza, złodziej?
Maciek!
przepraszam, po pierwsze nic nie wziąłem z tej szafki, bo nic już nie było, bo ktoś mnie skubnął szybciej.
<laughs>
Po drugie, po drugie, czy wy mnie popchnęłyście, że szybciej poleciałem?
Jasne.
O, jest Kriczuś.
To oczywiście.
Jasne. Cześć, Krystian.
O, jaki długi korytarz.
Zawsze.
Siema.
Ej, ale nie, bez kitu jest coś nie ta...
Siedemnaste drzwi.
Czy ja mogę was popchnąć?
Nie, nie
Eh.
Nie próbuj.
możesz. My przez siebie przenikamy.
Nie, nie działa, dobra.
Nie Mojżesz?
Jesteśmy... Nie
Nie
Nie mogę.
możesz. <laughs>
Mojżesz? Kto to powiedział?
Nie wiem, ja nie wiem, kto to <laughs> powiedział.
Kto to? Maciek nie wie, kto to Mojżesz.
Nie Mojżesz.
Ja nie wiem. To jest ten, ten, to jest ten,
Ja też nie wiem.
O, mój ulubiony
Ech.
co miał te umiejętności superbohaterów, że mógł...
pokój. Ja mam położony prosto.
To był ten superbohater, który mógł ten? E, zrobić tak, że woda w kubku się ten rozprzestrzeniła? Tutaj w przestrzeni?
Co?
Rozprzestrzeniła.
Strzenił. Woda się rozprzestrzeniła.
Jest.
O, o.
Tak.
Podwoiła swoją objętość.
Dobra.
No
O, o.
O, maszyna.
słuchajcie, ani baterii nie ma.
Ja nie mam nic.
Ani?
O, pułapka była, nikt nie wszedł, wow.
Nie masz się czym chwalić, Maciek.
Uwaga, pułapka!
O Jezus, o Jezu.
O?
Gdzie jest Ola?
Słuchajcie, jak ja się rozpędzę, to...
Słonika prawie weszła.
O, pułapka! Co to było?
U, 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 Jack.
Jack.
O.
Y, ale nie wiem, czy migu migu nie było.
Jacek.
O, czerwony pokój
Ej,
Nie, to było chyba
znowu.
co tak, co tak czerwono jest?
Jacka.
No bo to był czerwony pokój.
No, rzadki poknój.
Ej, to jest bardzo rzadki pokój.
Ło, patrzcie! Pada na czerwono.
A ten obraz jest straszny.
O, Krystian!
Co to jest za obraz?
O, kolano dostał.
Krystian!
O, ale tabletki
Yy, Krystian wlazł w
Klucza
dzięki ciebie wezmę.
pułapkę?
szukałem.
No tu jest klucz na tym przecież, na fotelu.
Odpoczywa.
Wiedziałem przecież.
Jasne. Krystian
Będzie leciał
Dobrze.
testował pułapki.
potwór! Będzie potwór!
Tylko...
Gdzie?
Ola, przestań.
Tylko trollowałem.
Nie, nie mów tak.
Jednak nie ma
Gdzie
Nie ma.
potwora.
Tak, Ola.
ten potwór?
Nie mów tak brzydko, Ola.
Kłamałam.
Poknur.
O, o.
<clears throat>
O, plasterek.
Ja, ja mam łóżko jakby co.
Mogę?
Jabłuszko.
<laughs> Ja mam dwa łóżka.
Jabłuszko.
Masz jabłuszko?
Ale ciężko się chodzi, strasznie ciężko się chodzi.
No, wow!
O nie, cztery szafy.
Cofam do pokoju! Iu.
Nie.
Ja idę tu, ja idę tu.
Ja cofnęłam.
Nie, nie rób mi tego, proszę.
Miga.
Proszę, nie rób mi tego.
Ale się ślizgam, ale się ślizgam.
<laughs> Chowam się.
Dobra, pozwalam.
A ja żyję.
Przeleciał.
Dzień dobry.
Śmiechola.
Cie.
A czemu tak daleko pobiegłaś do tyłu?
Dzień dobry.
Ja nie pobiegłam do tyłu, przecież obok był pokój, w którym mogliście wszyscy siedzieć.
Bo się wystraszyła. O Jezu, w ścianę wlazłam.
Nie, e, szafki były bezpieczniejsze.
Migu.
O, o.
Nie, chyba nie.
O, o.
O!
O!
O, o.
Nie, oczy, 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 potwierdzona informacja.
A ja mam wytrychy.
Dobrze.
No.
A ja nie.
Też na was popatrzę i co?
O Jezu.
I co?
Ja się ślizgam.
Boję się. Ja nie przejdę sikusia.
Tyryryryryry. Ej, teraz będzie, teraz będzie.
Musisz.
O nie, ja nie, ja nie przejdę.
To jest
<laughs> No.
Ej, ty bez kitu, na kucaka też to działa.
psikuś, psikuś. Co?
Iu.
No, że ślizgu, ślizgu.
Przecież ja się wywalę.
Tylko, że wolniej.
A co myślałeś?
No, że nie będzie działać.
A jeszcze możemy sobie zrobić tego,
Ola!
Cześć.
ślimaka w kolejnym i włączać wszystkie
O nie, Ola do startu,
Ola gotowa do
mo...
gotowi.
startu?
Go, go,
<laughs>
Tak.
go, go, biegnij, nie dawaj mu fory.
O nie!
E, w kolejnym, jak chcecie, Halo,
O nie! Co?
Tak.
halo, w kolejnym jak
No.
A!
chcecie.
Ja nie mogę trafić!
Ole. Bat, tabletka.
Nie mogłem trafić!
O Jezu, odbiłem się, odbiłem się.
Ja nie mogę! Ej, jest ciężko, jest ciężko, jest ciężko!
O nie, ja nie żyję! Ja nie żyję!
Ja nie...
Nie, ja nie żyję!
Nie!
O nie, ja też raczej nie żyję.
Ja umarnęłam!
O nie!
Umarłem.
Na płomieniach ja nie dam rady!
Żyję jeszcze! Żyję, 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 żyję. O Jezus, jest za mną, jest za mną!
Plecy, o, łapy! Nie, nie! Dałem radę, dałem radę!
Jest!
Nice. Jest Ola!
Czy, czy my się
<laughs>
Wygrałem.
możemy odrodzić, czy nie?
Zwyciężyliśmy! <laughs> Jo!
My się możemy odradzać, czy nie?
Szczerze,
Nie wiem.
Dopiero zaraz, jak przejdę pokój.
było to mega ciężkie.
A, to otwieramy pokój.
Ej, dobra, chodź.
Teraz możecie?
Sorry, już otwieramy.
Możemy.
Teraz możemy.
No, idź stąd!
Dobra, ej, to było mega ciężkie.
No bo stoi mi przy
Co? Ja?
Ojej.
szafce, którą otwieram, złodziej.
Ja tylko, ja tylko patrzyłem, co tam masz.
Dobra,
O, niech...
<laughs> Ciekawego.
teraz przyznacie.
Sandra albo Krystian, proszę.
No.
Także kontynuując, yy, na następny raz możemy zrobić sobie wolne nogi, bo możemy włączyć i wolne kucanie, i wolne chodzenie, i jeszcze to.
To ja biorę. Eee. Nie.
I
Ja, o ja,
Nie.
pułapki, okej, dobra.
o ja.
Dobra,
I...
O nie.
przyznać się, kto przede mną wziął tapsy.
Tak.
Maciek oczywiście.
Ja nie miałam nawet.
Nie! Ja nie miał, ja nie mam, nie mam tapsów, mam zero.
A to co, Krystian wziął tapsy?
Ej, i ten challenge,
Może? Bo ja nie mam.
Co, ja brałem tapsy.
Krystian, te wszystkie utrudnienia na nogi byśmy mogli nazwać połamane nogi.
<laughs>
Połamane
Albo ta, albo nogi w kiślu.
Nogi w kij.
nogi w kiślu. Czemu nogi w kiślu?
Jak to tak?
Nogi w kiślu albo nogi w, w tym.
Proszę, proszę.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie w, nie w słomie, tylko jak to się nazywa,
Ojej!
Czekaj,
kurde.
W smole?
czterdzieści jeden.
Poczekajcie na mnie!
czterdzieści jeden mi się wydaje, Ola.
Poczekajcie na mnie!
Chyba.
Smoła?
No to idź. No to idź.
O, o smołę ci chodzi, Krystian?
No.
Czemu się nie otwierają?
No wchodź.
A, były dobre.
No.
<laughs>
Ej, ale na figurze też
Jezu.
Okej, wszystko jest okej.
będzie ciekawie.
O, uwaga, pułapka na środku.
Przecież deszcz było słychać. Gdzie
A ja
O nie,
pułapka?
nie wiem, czy było słychać, czy nie było słychać.
powoli, powoli. No tutaj, powoli.
O, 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 Gypsyt!
Ja gram na głośnikach.
Krystian!
To, to był prawdziwy psy czy nie?
Co?
O, o!
O nie.
Migu, migu, było na trzysta procent.
O nie!
Ta jest moja.
Nie. Tamta jest moja.
Dobiegniesz? Dobra, dobiegnie. Krystian, nie kombinuj.
To się okaże.
Nie kombinuj.
Trzy, dwa, jeden.
Ja już wchodzę.
Ja też.
<laughs>
Dobra. Bezpiecznie.
Ciekawe, jak
Nie
Dobra, udało się.
wygląda te...
mogę wyjść! Dobra.
U, u mnie wy, wyjsznęłaś.
Jezus. Spokojnie.
Ej, ciekawe jak w tym, w tym update'cie wygląda ten super extreme hard mode, coś tam, coś tam.
Tak samo wygląda.
Tak samo.
Spokojnie, przekonamy to kiedyś.
No tak, ale jakie są straszne rzeczy. O nie, pułapka.
<laughs> O, bateria, bateria po lewej stronie.
Są takie same, Sandra. Nic się nie zmieniło.
Po lewej bateria jak coś.
Uwaga, biegniemy przed Sikiem.
No ale nie... Ja słyszałam, że może być mega jakiś, wiesz, w jednym pokoju mega dużo
Drugi raz?
Żartowałem.
potworów.
To było niemożliwe,
Co ty?
Nie, no była bateria,
to było fizycznie niemożliwe.
Ogólnie jest też taki...
dzięki.
A!
O, o, ogólnie jest też taki modyfikator, który sprawia, że y, Seek y, zaczyna się o wiele wcześniej i o wiele później kończy.
O, to fajnie by było.
O kurde.
<laughs>
Jeszcze na tym ślizganiu.
Dobra. Dobra.
O nie.
czterdzieści dziewięć.
O, figura
Mogę otwierać drzwi
Tum, tum, tum.
ryczy.
już, czy nie? Jeszcze sprawdziliście teren?
Nie!
Dobra, poczekam chwilę.
<laughs>
Nie, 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 nie sprawdziłam
Jeszcze globus musi być, globus.
Trzy, dwa,
terenu.
Poczekaj,
jeden.
Nie!
globus! Nie!
Mówiłem trzy, dwa, jeden. No zrobiłem jak ten, szeliga, o. Nie wiem, czy widzieliście.
Dobra, to kto chce się wś... kto chce się wślizgnąć w figurę?
<laughs> A kto środkiem poleci i będzie taki odważny?
Dobra, wyjdziecie tam, to ja idę tam z Olą.
Ja nie jestem
Na pewno nie ja.
O.
odważna.
Jak już to Maciek pierwszy poleci pewnie.
Wiesz co?
Dobra, pierwsza.
Czekaj. Nie, on idzie do góry, on idzie do góry.
Cześć, Sandra.
U góry, u góry, u góry.
Cześć. Ja tu nie widzę żadnej tej.
Ty, Krystian, miałeś książki tam?
Po tej stronie w ogóle książek nie było, jedna.
Ej, my też nie mieliśmy książek, o co tu chodzi?
Ja miałam książkę.
Ja mam dwie.
Dobra, figura idzie na środek, figura idzie na środek cały czas. Środek. Yy, teraz idzie
Ona tam kroczy.
Nie, nie idzie na środek.
koło blatu, koło blatu, ko idzie na blat, poszedł na blat, co jest?
O nie!
Co?
Nie, nie ruszaj się,
O nie!
Zbajtować go, zbajtować go?
Sandra. Nie, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Dobra.
O nie, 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 nie. Ale ostatnio też mi kampił przy szafie.
Jest dobrze, spokojnie. Spokojnie, Sandra, jest dobrze.
Gdzieś tu mi błyszczy.
Hehe.
On idzie na górę, on idzie teraz na górę.
Chyba... Dobra, Krystian, nie biegaj tutaj tak szybko, bo teraz figura widzę, że robi jakieś dzikie ruchy,
Dobra.
Idzie tu.
których nie robiła nigdy.
Sandra, uciekamy stąd.
Ostatnio jakie dzikie ruchy robił. Uciekam.
O nie.
Uciekam. Ola, gdzie ty idziesz?
To jest figuruścian.
On jest u góry. O nie, on poszedł bardzo złą stroną.
O.
Proszę, nie, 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 nie. Nie zobaczył, nie wyniuchał mnie.
Schodzi.
O.
Jaki jest... Coś ma...
Dobra, dobra.
<laughs> Driftem, driftem było wchodzenie. <laughs>
Chodź, Sandra.
Tak opony wydają, tak opony wydają, jak robią drifta. <laughs>
O nie, o nie, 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 nie ma mnie, nie ma mnie.
Ej, ja nie mam kartki, ja nie mam kartki.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Dobra, jak chcesz, to
Trójkąt.
Cześć, słonika.
możesz podawać.
Pierwszy trójkąt będzie.
A mamy wszystkie?
Sześć, no, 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 no.
<laughs> Dobra, poczekaj. Dziewięć,
No.
Cześć.
Tak.
trzy, osiem, zero.
Tak. Tak. A, wchodzimy, wchodzimy, wbijamy, wbijamy, bo on jest tutaj.
No to fajnie. Dzięki. To fajne, wchodzimy, wbijamy. No dzięki.
No przecież wchodziliśmy wszyscy!
Ale ja też ledwo. Krystian, twoja głowa tu
Ale
A, czy
leży.
ja już nie mam życia.
Krystian... O nie! I znowu Maciek zniszczył Krystiana, ty! Czyli, czyli to jest jakieś fatum, to jest jakieś
No cóż.
Krystian, pozwolę ci patrzeć na nas z nieba.
fatum w takim razie.
E, co się stało? Nie słyszycie mnie, prawda? <laughs>
Cześć.
Halo?
Cześć, słychać cię! I się wystraszyłem, że to mnie wyrzuciło też.
O nie.
No.
Czy, czy nam wszystkim wywaliło po prostu Discorda?
Coś się wydarzyło
Nie, tylko tobie.
No mi nie.
dziwnego, nie?
Krystian, pozwalam ci z nieba oglądać.
Siema.
Znaczy ja i tak widzę grę, w sensie umarłem, ale widzę cię w grze.
Masz, masz pozwolenie.
A, bez kitu, to nie pozwalam ci oglądać z nieba.
O kurde, jakie kwoty, jaka inflacja poleciała, pięćset, pięćset poleciało. Ja nie mogę, ja nie mogę niestety, bo ja mam y, przez tetnik, przez y, y, telefon
Ja...
Eee,
komórkowy i no, o, o.
O-o. O-o.
Pięć, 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 pięć.
Dobra, poświęcę się.
Poświęć się.
Pięć?
Nie.
Pięć.
Dobra, to lecę.
Nie Ola, nie pięć. Nie Ola, nie pięć. Ojej.
Jest, dobrze trafiła.
O Jezu.
Tak naprawdę się cofnęłam i zobaczyłam.
<laughs> Jest okej.
Krystian, coś ci dorsy nie idą ostatnio.
Było napisane jeszcze?
Dzięki, Maciek. Jesteś super.
Było jeszcze napisane.
Coś mi nie idą ewidentnie.
Wiesz, ile zebrałem? Dosłownie osiem monet. To jest nic. W porównaniu do tego...
Ojej.
Lśni, lśnisz jak osiem monet.
O, o. A teraz ktoś mi skubnął.
Nie, tam było miliony monet.
<laughs> Drob,
Coś tam, coś tam.
Nie, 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 osiem, osiem.
drobniaczka ktoś skipnął. Tu nic nie
Dobra, dobra.
Tak?
było. Na wprost.
Ojej, ciemno, nie lubię.
Zimno,
Na wprost.
Nie cofam się bez...
zimno!
Ciemno już
O, o, mrygnęło!
O nie, szafa.
zgasły wszystkie światła, a pułapka już po lewej stronie.
Pa. No gdzie lecicie?
Leci?
A wy gdzie?
Leci! Leci, leci!
Leci, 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 leci.
Dobra. Poleciał, poleciał, poleciał.
Przeleciał.
Uwaga, pułapka, pułapka!
<laughs>
E. Ej, ja zapomniałam o tych pułapkach.
Dobra, dobra.
Ej, bo one tak rzadko występują, by mogli bardziej się postarać.
Dobra. Mogliby dać pięć na jednej
<laughs>
Czy mrygnęło?
podłodze.
Czy mi się wydawało?
No. Chyba nie, ale chodzi o to, że tu piwnica jest jakaś na dół.
Nie, nie mrygnęło, nie mrygnęło, nie, nie, nie.
Dlaczego?
Spoko, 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 luz.
To muszę coś otworzyć?
Eee,
O, Screechuś.
eee,
Szukamy wajchy.
a jak mi się skończy
Yy, tylko...
Wajcha, wajcha.
bateria...
Mam!
Bateria... O. Ja nie wiem, jak mam
O, dobrze, super.
Kliknęłam.
wrócić!
<laughs> Wróć do wyjścia.
Yy, idź za oddechem.
<laughs> I co to?
<laughs>
Poczekajcie przed... A!
Jesteś?
Ćmo!
Latarką potraktowałam, znaczy
Dobra. O, uciekaj.
Ćmo!
Dobra.
zapalniczką. O nie.
Dobra, tekstura mi się nie wczytała po prostu. Dobra, nieważne, nieważne po prostu.
O nie.
Widzisz mnie?
O nie, skoń...
sześćdziesiąt cztery.
No, widzę twoje wielkie gały.
Widzisz? <laughs> Dobra, no i dobrze.
A mnie widzicie?
Właśnie o to chodzi. Tak, czekaj, Screechuś.
Cie... Oj!
Ła.
Dobra.
Eee...
Co?
Maciek? Czemu twój screech mnie ugryzł w twarz?
Ja jestem... To nie mój.
Ja nie miałam dźwięku psyta.
Musiałaś mieć, tylko go ominęłaś.
<laughs> Co ty mówisz?
Nie możesz mieć...
No nie, no nie miałam, nie, nie
Ja go...
Sandra, nie
Ja go
miałam.
możesz mieć kogoś.
przekazałem.
Nie możesz mieć kogoś z krycza.
To wszystko jest nagrane.
Y, migu, migu, y, pod łóżko czy nie wiem, dalej?
Po co?
Nie, dalej nie możecie.
O Jezu.
Tam przeżyjesz?
O nie, o nie, o nie. Nie!
Ola!
Yes!
Do widzenia.
Dałaś radę? <laughs>
Co, Krystian?
Wyglądała, jakby się modliła spod łóżka, ale no.
No.
Ciemność!
Da. O, bierzmy roślinkę mocy.
Ćmo! Ćmo!
Gdzie jest Ćmo?
Ty, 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 dawaj tą baterię.
Mówię wam, że wszystko jest nagrane.
Przepraszam.
<laughs>
Ma- Maciek mówi, o, mam screecha.
Ale nie, ja i tak nie mam latarki.
Ja też nie.
Nie, ja nie mam nikogo już teraz.
Nie mam nikogo.
Ja mam latarkę.
Idę dalej. Jest bateria na wprost.
Wiem, wzięłam ją.
A, dobra, dobra, super.
O, jest ciemno.
Jest bezpiecznie jeszcze, jeszcze jest bezpiecznie.
Ale dalej skakać nie można.
Krystian, żyjesz?
<laughs> Nie.
Abym chciał tak futrynę
Yy...
Tak,
No nie,
uderzyć.
znaczy nie.
Sandra, on umarł.
Szybko!
O, o.
Nie!
O, o.
Dobra, ja to zrobię.
O.
Nie, nie, nie warczy, warczy, idziemy tu.
No ale mrygało.
Warczy.
Nie, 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 jest, jest bezpiecznie, Sandra.
Zro... Nie. Dobra.
Nic nie leci, ja mam świeczkę.
Ja mam
<laughs>
Dobra, dobra.
świeczkę.
Teraz mignęło, teraz mignęło i teraz nie jestem pewny, czy będzie Sikuś, czy nie.
Ale to są oczy, to są oczy raczej, wiesz?
siedemdziesiąt jeden? Tak?
No, wydaje mi się, że to są oczy.
Nie? Dobra, tak. Oczy.
Dobra.
Dobra, oczy, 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 oczy.
Dobra, lecimy po prostu.
Czyli mamy Sikusia po raz drugi.
Poczekajcie, bo ślisko tu, ślisko!
Ole zlagowało.
Dobra. Biegnę, biegnę.
Drzwi wywaliła.
Biegnij, biegnij. A teraz ja też będę robił i będę chciał zrobić tą samą pozycję co Ola. Do biegu gotowi start.
Pieniądze! Dobra.
Ja nie, ja, ja, ja nie chcę biec, ja nie żyję teraz.
Do, gotowi?
Ja do Krystiana dołączę w zaświatach.
Ścigasz się?
No, dam mu z trzy sekundy takiej szybkości.
A teraz dłużej będzie, teraz będzie dłużej ten sik.
Raz, dwa.
O mój Boże.
O nie! Ja zapomniałem, że my się ślizgamy. W prawo, w prawo, w prawo.
Ua!
Brawo!
Lewo, prosto, prosto, znaczy prosto, prosto.
O Jezus, o Jezu, umrę, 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 umrę!
Yy, nie, ja umieram. W prawo, w prawo, nie dam rady.
No nie, za późno umrę!
Umieram!
Umrę!
W lewo.
Umrę za...
Nie, już po mnie, już po mnie, już po mnie, po mnie, po mnie, ja go
No nie umieram, umarłam! Umarłam!
O Jezus, on jest za mną.
słyszę. O nie!
O Jezu!
Nie! Ostatni korytarz mi został!
O Jezu, on jest za mną, zaraz mnie dziabnie!
Ostatni! O kurde. Aaaa! Nie, nie, nie!
O.
Ola, daj radę! Jest! Jest!
Ale wy jesteście propsy!
Ale ja już go czułem, on tak mi deptał, że tak ekran mi się
Ledwo!
Czu, czułeś jego oddech na szyi, której nie masz?
już wstrząsł.
Ja czułam jego oddech.
Cały czas. Nie, on był tak blisko, on był tak blisko, że ja już myślałem, że łapą już mnie złapie.
Gdyby Maciek powiedział półtorej sekundy szybciej, że w prawo drzwi, to bym
O, o. Dobra, dobra, to jest
O.
zdążyła.
halt, to jest halt. Ale nie wiem, który numer.
Y... O. <laughs> Czekaj, zobaczę, czy będzie warczenie. Tak, warczy, warczy, warczy.
Jest warczenie?
Ale to halt będzie na sto procent.
osiemdziesiąt jeden.
No.
No, jest haltuś. O, co jest? Ja jestem w ziemi, co jest? Halo?
Jesteś w ziemi!
Ej. Aaa, mnie złapie!
Jest...
Jak to?
Co ty robisz?
Co jest? Ja nie wiem, co się dzieje, bo... Co? Złapał mnie.
Nie da się na ślizganiu!
Ja nie mogłem nic zrobić.
Odkopała!
Czy ja mogę, czy ja mogę za Robuxy się wykupić?
Się wykupić?
Ja mogę.
Ja się mogę wykupić. Ja też.
Ja...
Wykupiłem się.
Dawaj, dawaj, wykupujmy się.
No, no wy jeszcze możecie, no.
Ola, Ola, ja jestem w tym ciemnym korytarzu, ja nic tu zupełnie nie widzę, muszę przebiec tylko na drugi koniec.
<laughs>
Ej, ale ja byłem na suficie. Ola? Co ty się wy...
Tak?
Ola?
Co?
Ty byłaś na samym końcu?
O, nie, no teraz jestem na samym końcu, faktycznie.
Lol?
Ej, poczekaj, to możemy to wykorzystać, możemy otwierać te szuflady, może coś będzie. O, bateria do...
Ale e, o, ten, Ola, twoje itemy leżą tutaj. Ty widziałaś to?
Co? Nie, nie wzięłam.
No są, są.
To gdzie
Dobra, dobra.
Wy w ogóle gracie?
ty jesteś?
Poczekaj, Maciek!
No, Ola?
No właśnie.
Biegnę! Widzę cię! Świecisz mi się.
Bo ja jakby nie mogę na was przełączyć.
Ale gdzie?
Ja też nie widzę tylko czarny korytarz z tym, z niebieskim kropką na
Świecę ci się? Tu,
Poczekajcie, bo my jesteśmy u
końcu.
tu i tu.
Halta, to dlatego.
O, jesteś, dobra, super.
A.
No.
To dlatego.
Znaczy ja widzę tak, na dole mam, na dole mam play again, widzę siebie i Sandrę jako powiedzmy, że możemy kliknąć jeszcze raz grę, a przy was jest serce
Jakie piękne drzwi.
A teraz?
z tego, z aureolą.
O, o.
A teraz nas widzicie?
Ej, widziałaś?
Nie.
Co to jest?
Teraz widzę niebieskie drzwi jak od Halta, niebieskie ekran jak od Halta.
Co jest?
To ja mogę tak zrobić.
Co jest? Ja nie wiem, co jest w ogóle.
O.
A ja w ogóle mam jakiś submarine.
Ola, uważaj, bo screechuś będzie.
Uważam.
Co jest?
Dobra. Ja nie wiem, co się przed chwilą wydarzyło
Dobra, dobra.
Ej, co jest?
kompletnie, nie? Jakieś takie lagi są dziwne, nie?
<laughs> Nie, to, to bardzo śliska podłoga.
Znaczy ja mam w sumie. <laughs> Ja mam. A to, to tak. To
Ej, Krystian,
<laughs>
bardzo śliski odcinek.
co ty masz na ekranie?
O, o!
O, o, Ola, migu, migu.
Ja mam tylko niebieski kolor.
Mrygnęło.
Leci.
A ja mam ciemno-niebieskie, czy czarno-niebieskie, czarno-niebieskie, ciemno-niebieski ekran i coś, i coś w kształcie y, submarina.
No kliknęłam! Jezu.
Jak?
Ale ja wam na Discordzie pokazuję.
Jak?
Słuchajcie, no.
No, ja też słyszałem taki dźwięk discordowy.
Już widzicie. To ja!
Ola, bo idziemy w osiem osiem już.
Wiem, idziemy.
Chodź.
<laughs> Boję się, boję się.
E, e, <laughs> zebrałem.
A co, co ty tam miałeś w ogóle?
<laughs> Ale szczerze, szczerze, najcięższe jest uciekanie było przed Sikusiem tak naprawdę, nie?
No, no.
Ciężko było wyrobić na tych manewrach w ogóle, te płomienie, dłonie co łapały, masa A K R A.
Ale jakość na Discordzie.
Y, migu, migu było.
Nie, nie było.
Ola? Było.
Nie było, mam świeczkę.
No dobra, ale widzę, że jakaś taka mini świeczka już się zrobiła.
No bo... <laughs> Słuchaj.
Ale widzę na głowie masz kilka. Raz, dwa, pięć. <laughs>
Czy jesteś gotowy?
O, ta, ta jakość na Discordzie to jest
Tak.
Ja nie.
normalnie rok dwutysięczny, wiesz?
To jest najbardziej epiczny, kulminacyjny moment tego spotkania. Czy damy radę? Mówisz, że już?
Nie, bezpiecznie jest.
Ale pikseloza, ja nie mogę.
Ja muszę biec za tobą.
O, już! Zgasło mi.
Aaaa! Szafa!
Ale nic nie słyszę.
Dobra. Ja też nie.
Teraz!
Leci, leci, leci.
Dobra, ja jestem z tyłu jak coś, nie? Więc... Więc no.
Yy, wiem, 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 ja poczekam na ciebie trochę. Teraz proszę.
O, dobra.
Yy, po prawej stronie trzeba biec.
Bezpiecznie.
Dobra.
Jeszcze.
Bezpiecznie.
Jeszcze?
<laughs> Chodź do szafy.
Dobra. I jest na wprost, dobra, dobra.
Chodź do szafy, do szafy, do szafy.
Tak?
O.
Psyta masz?
Ktoś miał psyta?
Aj, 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 aj.
Jeszcze bezpiecznie.
Mam psyta? Nie wiem.
Jeszcze bezpiecznie.
Nie, nie, nie miałem.
O nie!
Ola jeszcze przejdzie dorsy.
O nie! O nie!
Depłam.
Ola, obok mnie, obok mnie, za, za, po prawej stronie za tobą jestem, jak coś.
Debłam. <laughs>
Ola? Dobra.
Jestem.
Ola?
Jestem.
Leci?
Nie, nie leci.
Nie leci?
Ale nie mogę latarki włączyć.
Dobra, to my lecimy.
O.
<laughs> To my lecimy dalej. <laughs> W takim razie.
Ola, jak ty przejdziesz dorsy na ślizgającej się podłodze, to normalnie...
W prawo, Ola, w prawo idziemy.
No, fajnie by było. Leci. Leci?
O nie, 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 nie.
Leci czy oko? Bo zgasło mi, nie wiem czemu.
Ola.
Leci.
Leci, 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 leci.
Dobra, poleciał.
E, on się zgliczował. Dobra, muszę biec.
Biegnę, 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 bo ja z tyłu jestem. Leci!
Ajajaj!
Nie! Leci kolejny!
Ajajajaj!
Ajajaj.
Jest!
Nie! Nie!
Co się stało?
Ja, Maciek, chowaj się!
Leci!
Nice! Ja, fart.
Ja żyję!
To był fart. Ja też, ja też przeżyłem.
O Jezu, oko.
Oczy, oczy, uważaj.
Oko, dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ale Oli życia poleciało.
Gdzie ta pułapka, żebym nie wdepła? Dobra, tu.
Nie, już chyba ją nie możesz.
Nie pomogę ci, Ola, bo jest taka pikseloza na
O!
Nie!
O, o.
ekranie, że... O nie.
O, o.
O nie.
Ola, otwieram drzwi, otwieram szybko drzwi.
Dobra.
Dobra.
Ola ma piętnaście procent życia.
Które?
Na wprost, na wprost było.
Ale to są ostatnie, o to mi chodzi, bo ja stoję z tym.
Setne mogę otworzyć, jak chcesz. Otworzyłem.
Dobra, czyli już bezpiecznie, o to mi chodzi.
Ola? Dobra, jest.
Dzień dobry.
Huh. Huh. Teraz tylko wystarczy ukończyć najprostszym praktycznie zadanie i jest ok.
Mam dziesięć H P.
A ja mam e, sześćdziesiąt? sześćdziesiąt procent gdzieś będzie. Okay. Co tu było? A to były wytrychy, kurde.
To było bzz, bzz, bzz.
<laughs> To były wytrychy. Otworzysz?
Tak, otworzę.
A wy patrzycie tam z góry?
Tak, mówię, że taka pikseloza normalnie
Tak.
Dobra, otwieram.
Słuchaj, ciesz się, że w ogóle widzisz. <laughs>
<laughs> To, to prawda, to prawda.
E, powodzenia ogólnie tutaj na ślizgaczu.
Good luck, good luck, good, good luck.
Rozpędź się szybko!
<laughs> O, tu jeszcze woda jest, to jeszcze lepiej będzie ślisko. Tylko ciemno tu mam strasznie.
Dobra. O Jezus, o Jezus. Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra.
Fuck, no po co ja do tej szafy się schowałem?
Żyję, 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 żyję.
Po co ja do tej szafy się schowałem? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Jeszcze?
No ja ostatnio w tym pierwszym pomieszczeniu cztery albo pięć miałam.
Gdzie tu? Tu?
Ty, ale ja nie... Ja słyszę, ale nie widzę.
Ja gdzieś coś słyszę, a to tutaj?
A, bo to na podłodze było.
Tutaj? Jeszcze dwie. O, o, gdzieś idzie, gdzieś idzie, tylko że ja muszę patrzeć się w ziemię, bo ja nic nie widzę kompletnie. Idzie środkiem.
Do mnie idzie chyba.
Dobra.
Ta, poszedł do mnie.
Poszedł chyba do ciebie, no, poszedł do ciebie. Ja jeszcze raz zobaczę tą samą stronę, bo mi się wydaje, że coś minąłem tutaj. Eee, tu nie, tu nie było.
Cofa, cofa tą samą trasą, wraca się.
O nie. A tu co było? Tu już chyba byłaś, bo tak kurde nic nie widzę. Oj, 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 idzie.
Ja w jednym pomieszczeniu tylko byłam, wiesz?
Dobra. A nie, czekaj, on jest za ścianą koło mnie. Nie mogę iść.
Najwyżej wejdę do szafy, najwyżej wejdę do szafy.
O, jest, dobra. Mamy wszystko, mamy wszystko. Teraz wystarczy tylko dobiec.
Dobra, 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 dobra.
<laughs> Jest,
Czy,
Nie uciec.
jest, damy radę.
czy ty lifta potrzebujesz?
Eee, nie mam nic kompletnie.
Dobra.
Bardzo bieda edition był odcinek u mnie pod względem itemowym.
Dobra, słuchaj, to musimy to zrobić jakoś.
<laughs> A, dobra, jeszcze cutscenka, dobra.
No i nie widziałem.
Teraz jest uga buga.
Uga, buga, uga, buga.
<laughs> Teraz Dancing in the floor. O, za grubą impreza wleciało.
O, odbagował się ekran. O, już nie.
O, tak?
O!
O. No, no trudno.
Tylko na moment na cutscenkę.
siedem, dziesięć. A przepraszam, nie mogę ci chyba mówić, bo ty masz inne, nie?
Pięć, tak.
sześć, jeden.
<laughs> Dobra, mówmy sobie i tyle.
A, dobra. <laughs>
<laughs> Jeden.
Pierwszy etap ukończony.
Mój też. Dobra.
Proszę pamiętać, nieparzyste po, po lewej stronie, nieparzyste po lewej stronie, nieparzyste po lewej stronie.
Dwa.
To ważna informacja dla mózgu.
Sześć, pięć. O nie, wiertarka!
E, cztery, sześć, trzy,
Jeden, siedem.
Najgorzej!
trzy. Oj, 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 pod koniec akurat, pod koniec, ale jest okej.
O nie! O nie, o nie. Chce nam wszystko
Krystian Magazy.
Trzy, sześć, pięć,
zepsuć! Trzy, sześć, pięć.
Sześć,
jeden.
Ej, czy, czy ty masz te same?
pięć. Jest na...
Nie wiem, jeden,
Krystian, ale że podwójna wiertarka?
dwa. Będzie podwójna wiertara na koniec.
Przepraszam, już wyciszam.
<laughs> No nie!
<laughs> I chyba z... Ola nie zrobiłem.
Skończyłam! Skończyłam!
Dobra, nice! Dobrze, teraz musimy tylko uciec.
O mój Boże.
Tylko pamiętaj, że się ślizgamy na skarpetach.
Dobra, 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 dobra. Uda mi się! Uda mi się mimo wiertarki!
<laughs> Ola, uciekaj, uciekaj!
Ona mi nie przeszkodzi. Czy ja się ślizgam?
Nie ma ślizgania.
Nie słychać jej, nie słychać jej, nie słychać jej.
Tak, ślizga się,
Dobra, dobra.
Ej, jeszcze chyba...
Ola.
Jest! Udało się.
Jest! Challenge e, wykonany.
Przeszliśmy! Udało się!
To, to teraz jeszcze tylko Krystian musi przejść, żeby mieć ten następny...
Good game. Good game.
Tak, tylko Krystian nie przeszedł jeszcze modyfikatorów.
Tak jest.